Cześć, witajcie, jestem Perix i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I uwaga, czy mieliście kiedyś tak, że chcieliście pójść do sklepu, ale nie mieliście pieniędzy, więc postanowiliście okraść swojego sąsiada? Ja tak nie miałem. Jeżeli ty tak miałeś, to chyba pewien telefon muszę wykonać, zaraz wracam. Otóż tak, zagrałem sobie dzisiaj w gierkę House of Thieves i chciałbym na początku podziękować bardzo twórcom tej gry, że dostałem klucz do pełnej wersji oraz juniorskiemu, który mi pomógł ogarnąć ten cały klucz i kontakt z twórcami, więc bardzo wam dziękuję. W opisie znajdziecie tam link do Steama, do wersji demo tej gry. Możecie sami popróbować sobie ją przejść i napisać swój wynik w komentarzu. Ja wam wtedy serduszko przypnę, nie ma sprawy i zobaczymy, czy byliście lepsi ode mnie, czy nie. Oczywiście jeszcze nie wspomniałem, że ta gierka ma multiplayer, więc wiecie, więcej odcinków. Wiecie, tam z kimś, tak, like na dole, tam, like na dole. Dobra, lecimy z single player. Co my tutaj mamy? Mamy na razie 3 poziomy, więc wbijmy level pierwszy. Okej. Widzę już taksóweczkę po lewej, którą będziemy mogli uciec. A nie! Jednak mamy wielką ciężarówkę i w ogóle sąsiad nie zauważył, że mamy tutaj... Że podjechaliśmy na jego wjazd takim czymś i będziemy okraść jego dom. Nie, kto by zauważył? Mamy listę. Coin Gaming Console, Mouthwash, Hands... Dobra, dobra. Pozbieramy wszystko. Jestem ciekaw, czy jest w domu sąsiad. Jak nie, no to lepiej dla mnie. Clue co? Gdzie wskazówka? Uuu, pizza. Pizza. Dobra, nie. Co my mamy znaleźć? Cheese on plate. He, he. To było łatwiejsze niż myślałem. Okej. Coś jeszcze mamy tutaj? Diamant. Game control to nie ma tutaj. Diamentu też tu nie widzę. Tu jeszcze jakiś schowek. Mamy to, co chcieliśmy. Mouthwash, okej. Dobra, to naprawdę łatwo idzie. To można oczywiście speedrunować, więc będzie można spróbować kiedyś. Może w innym odcinku, może w kolejnym. Czy to jest diament? To nie jest diament. Nie chcę tego. Burger chyba będzie w kuchni, wiecie? Mam takie wrażenie, że burger raczej powinien być w kuchni. Jezus Maria, dużo sztućców. No, nie mamy burgera w kuchni. Coś w salonie. Game console to, dziękuję. Tego nie otworzymy, to lecimy na górę. Bo sąsiada coś nie ma. Tam sąsiedzi sobie też coś robią. Halo? Okej. Kolejny przedmiot. Burger, yellow scrap, hand soup.
To jest... Co tu w ogóle jest? Patrzcie, jaka obstawka obok łóżka ma. Jesus Christ, zdjęcie leży. Chłopaki, wybij to okno. Mogę wybić okno? Mogę. <gasps> Ziomuś! Ziomuś! Idę do ciebie. Mam potrzebne rzeczy, idę cię uratować. Biegnij, biegnij, biegnij. Kurde, rozbiłem to. Jeszcze raz, jestem ciamajdą. Może to mu będzie bardziej smakować. Lecimy, lecimy. Jak ma grilla, to wpadam na pełnej. Kolego, otwórzcie, a tam jest ich dwóch. Otwórzcie mi furtkę. Halo, łap! Nie. <laughs> Nie mogłem dorzucić niestety. Koń. Jak będzie wyglądał koń? Mamy warsztat. Mamy narzędzia To mogliśmy ukraść. Nic to nie robi. Ciekawe, czy w przyszłości będzie można używać tych narzędzi do pewnych celów, na przykład otwierania sejfu, który był na górze. Tak, minęliśmy go. O! Key card should... Ke? O boy! Masz całego coina w sejfie! Nice! Okej, pierwsza zagadka rozwiązana. A tu jest diament, bo po co diament trzymać w sejfie? Burger, kolejna rzecz. Jezus Maria, dobrze idzie. Zostały dwie rzeczy. Ciemno się zrobiło. Dwie rzeczy zostały. Szczoteczka Oral-B, bęk, nie chcę. Gdzie jeszcze nie byliśmy? Tu nie byliśmy. Otwórzmy łazienkę. Mamy pastę do zębów, więcej szczoteczek. Tutaj nawet inne szczoteczki. Papier. Papier by się przydał, ja bym ukradł papier, szczególnie na czasy, które niedawno się działy. Mamy mydło i jest bardzo fajnie. O, tu coś jest żółtego. Jest, mamy śrubokręt. Boże, serio, jestem głupi. Jedna gwiazdka? Jedna. Okej, otóż to jest gra do speedrunu, więc lecimy teraz szybko. Tu jest zamknięte, nie? Zamknięte, tak? Mogę wybić? Nie mogę wybić okna. No i się zablokowałem. Ja pierniczę. Musimy to przejść teraz szybko. Bo wy musicie mieć coś do pobicia, jakiś rekord, chociaż dwie gwiazdki. To jest to samo? Nie, tomato będzie tutaj. Tomato powinien być w lodówce. Nie, kukurydzę, kukurydzy nie potrzebuję. Smoothie jakiś, może coś. Cholipka. Tego nie chcę. To frisbee leć. Poszło ładny rzut. Uhuhu. Jest, mamy pierwszą rzecz. Dawaj to. No kurde. <laughs> Jest, udało się. Tu mam jeszcze mały śrubokręt. Klocki. Młotek. Bęk. Nie mogę rozbić. No niestety. Tutaj coś na warsztatach potrzebujemy. O, mamy kartę, jest dobrze. Nic więcej tu nie ma, więc lecimy szybko otworzyć safe. Hop, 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 do góry po schodkach, cyk. FBI open up. Mamy coina. Cyk, piękny. Tu znowu mamy diament. W tym samym miejscu się zrespił game controller. O, dobrze, dobrze jest, dobrze jest. Berber. Ech, nie ma. Pumpkin, zagrajmy w nogę. To może później z sąsiadem obok nas. Jest game console. Ło, to też wezmę. Okej. O, impreza. Tu następnie co mamy? Mydło chyba. Gdzie jest mydło?
Gdzie jest mydło? Potrzebuję mydła. I pomidorka. Pomidorek też, skoro w kuchni go nie było, to gdzie może być pomidor? Tego nie mogę otwierać. Tu coś jest. Jest mydełko. Cyk. I jeszcze jedna rzecz. Nie, dwie rzeczy. Chisel plate. Jest tutaj chisel plate. I gdzie jest pomidor? Gdzie jest pomidor? Pomidor! Halo, ostatnia rzecz! Tu! Nie przeszukałem tego. Co to jest? To jest pomidor? Nie, to jest jakiś trójkąt głupi. Sztuciec. Sztuciec. Sztuciec, nie ma nigdzie pomidora, to jest grane. Tu jest ukryty, Boże święty. Jest! Dwie gwiazdki. Także do pobicia macie w demówce, pobić macie mój rekord, 3 minuty, 4 sekundy, dwie gwiazdki. Zobaczymy, czy wam się uda, pochwalcie się w komentarzu, jeżeli tak. I możemy już zakończyć ten odcinek. Jeżeli chcecie więcej, dajcie łapeczkę w górę. Jeszcze raz dziękuję twórcom za kluczyk do gierki oraz juniorskiego. Macie w opisie linki potrzebne. Możecie wbić, pobrać demo ze Steama. Do juniora w sumie też wam dam linka. I no, widzimy się w kolejnym filmie z tej gierki. Albo innym filmie. Dzięki za oglądanie, dajcie lajka, suba, trzymajcie się, no i cześć!